I ostatnie trzy osoby z listy. Ta lista wyjątkowo tym razem została ułożona chronologicznie, co być może też daje sporo informacji dodatkowej. Zanim odczytam ostatnie trzy nazwiska, właściwie ostatnie cztery, to dodam, że oczywiście jest to lista osób, o których coś wiadomo. Jest to lista, która nie uwzględnia wszystkich osób, które zginęły w wyniku samego stanu wojennego, nie bezpośrednio zamordowane, tylko ze względu na stres, ze względu na niefunkcjonujące służby, pogotowie i tak dalej. Antoni Domeracki. Data śmierci nieznana. Dorota Saszkiewicz. Dane dotyczące Doroty Saszkiewicz nie zostały potwierdzone. Stanisław Pala. Również i te dane księdza Pali są niepewne. Wreszcie Mirosław Adamczyk. Tutaj również nie mamy żadnych danych. Cześć ich pamięci.
Cześć ich pamięci.
Księdza Blachnickiego.
Tak, właśnie, dobry tu przykład, tu właśnie nawet żeśmy rozmawiali dzisiaj o tym, nawet było to wspomniane na kilku uroczystościach związanych tutaj z rocznicami stanu wojennego. Trzeba oczywiście brać pod uwagę również takie osoby, które w wyniku stanu wojennego jakby zginęły za granicami Polski, tak jak ksiądz Blachnicki na przykład. Wiemy skądinąd, że tymi zabójstwami zajmowały się dokładnie te same osoby, które zabijały księży również na terenie Polski. Także nieznani sprawcy działali nie tylko na terenie Polski. Jeszcze raz dziękujemy wszystkim słuchających nas i jeszcze raz cześć pamięci wszystkich, którzy zginęli w stanie wojennym.
Cześć ich pamięci.